Witajcie, z tej strony Vandi i postanowiłam dzisiaj założyć właśnie kanał poświęcony MovieStarPlanet i w dzisiejszym odcinku e, mam zamiar pokazać Wam, jak stworzyć ładną postać początkową. Więc klikamy graj teraz, wybieramy sobie jakąś postać. Najlepiej jest grać dziewczyną niestety na MovieStarPlanet, bo jest o wiele więcej rzeczy dla dziewczyn. Więc tak, mamy tutaj taką dziewczynę, Movistarkę. Rozbieramy ją ze wszystkiego, żeby nam po prostu łatwiej było. I tutaj mamy tak, kolor skóry. Wybieramy może ten, żeby... No, to zależy od naszych preferencji. Mnie się podoba ten kolor. Jeśli chodzi o twarz, to ja zawsze preferowałam ten nos, bo ten jest i ten takie dziwne są. Preferuję ten nos i te usta. Te usta również są bardzo ładne, ale jeśli mam być szczera, to nigdy mi nie pasowały jakoś właśnie do tej twarzy. Więc bierzemy te usta i zmieniamy w nich kolor na jaki tylko chcemy. Ja preferuję albo bardzo ciemne czerwone, albo właśnie czarny. Bo czarny e, kolor ust jest bardzo popularny na MovieStarPlanet. E, V I P mają te usta takie bardzo podobne do tych i też najczęściej czarne albo jakieś takie brązowe, nudowe, żeby upodo- upodobnić się do tych trendów, które są teraz obecne w naszym prawdziwym świecie. Jeśli chodzi o oczy, to do wyboru mamy trzy rodzaje. I mnie najbardziej zawsze podobały się te, bo one są ogólnie naprawdę ładne. Więc wybieramy kolor oczu. Ja, skoro jestem wandelopka, to ja po prostu uwielbiam kolor fioletowy, violet, wiecie, o co chodzi. E, no i zostawiamy brwi e, takie czarne. Przechodzimy do włosów. Jeśli chodzi o włosy, to mamy naprawdę malutki wybór ładnych włosów. Ładne włosy to te i ładne włosy to te. Reszta, no, zależy od preferencji. Naprawdę. Ale według mnie ewentualnie jeszcze te włosy mogłyby się kwalifikować, ale jak macie te włosy, to znaczy, że o, to jest zupełnie nowe konto. Nikt takich włosów nie kupuje, a takich włosów jest naprawdę mnóstwo e, wśród użytkowników MovieStarPlanet. Więc mamy te włosy i zmieniamy im kolor. Najlepiej zaczynać od blondu, a później dopiero eksperymentować w innych kolorach. To jest taki różowy blond. E, jest jeszcze inny kolor blondu, właśnie taki bardziej naturalny. Chociaż mi najbardziej podoba się właśnie ten taki różowy blond. Przechodzimy dalej.
Jak widzicie, koszulki też nie są jakieś ciekawe i godne uwagi, więc co by tu można wybrać? Tak naprawdę tylko ładna jest ta koszulka i ta koszulka. To są jedyne koszulki, jakie ja biorę pod uwagę. Ale weźmiemy tę, taką zwykłą, najzwyklejszą i damy jej, nie, nie ten kolor. Poszukajmy czegoś fioletowego. Fioletowy bardzo ładnie się sprawdza na blondynkach, mówi starkach. Nie, nie. Warto też zadbać o to, żeby kolor waszych ubrań był pastelowy. Oczywiście jeśli lubicie takie kolory, bo pastele są bardzo popularne na MovieStarPlanet. Kurczę, nie mogę znaleźć tego koloru idealnego właśnie. O! Niech będzie ta, bo jest ładna. Niech będzie. Przechodzimy do spodni. Jeśli chodzi o spodnie, to ja nie wybieram żadnych innych. Żadnych innych, bo wszystkie są z niskim stanem. Żadnych innych oprócz tych. I zazwyczaj wybieram je w kolorze właśnie tym oryginalnym, tym czarnym, w takim zwykłym dżinsie oraz w białym. I uważam, że w białym będzie jej najlepiej. Więc teraz tak, przechodzimy do butów. Jeśli o buty chodzi, to żeby jakieś wysokie buty założyć, to trzeba naprawdę ładne znaleźć. Bo takie z takimi dzióbkami na końcu są tak brzydkie, że o mój Boże. Na uwagę jednak zasługują te buty, które wyglądają jak z pakietu walentynkowego dwa tysiące dziewiętnaście. Więc przechodzimy do trampek. Mamy takie najniższe, mamy takie wyższe i mamy takie trampki na koturnie. Więc zmienię im kolor na czarne i tutaj ten pasek na biały. Więc tak, mamy naszą gotową Movistarkę, jak widzicie. Ok, zrobione. I teraz login. Jeśli chodzi o login, to ważne jest, żeby nie używać liczb, bo liczby są strasznie denerwujące. Na przykład taka, siaka, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy. I w ogóle to jest tak masakryczna nazwa, bo nie wyróżniacie się zupełnie z tłumu, bo takich, siakich właśnie postaci może być mnóstwo. Więc warto wymyśleć swoją własną nazwę. A skoro jestem Wandzia, to zróbmy mi konto.
W tym stylu. W A N D Vandi. No, czyli widzicie, moja nazwa jest niezajęta, bo mam równania. A jeśli bym dała bez równań, no to jest ciekawe, bo nie jestem pewna, czy... O, widzicie? Vandi dziewięć i tutaj od razu MovieStar podpowiada Vandi dziewięć, Vandi Królowa i to jest głupie, bo na, wyglądacie na naśladowców oryginalnej Vandi. A jak macie tak i później ktoś będzie chciał tak wpisać, to będzie wa-, e, równa się Vandi, równa się Królowa, będą takie dopiski właśnie, więc e, jeśli chcecie, żeby ktoś przypadkiem mógł się na was wzorować nazwowo, to stosujcie się do właśnie takich zaleceń. Teraz ja wpiszę sobie hasło, a nie podam go wam oczywiście. No dobra, mamy już wszystko, co jest nam potrzebne, żeby rozpocząć grę. Konto jest ładne, schludne i nie powstydziłabym się go nawet, e, jakbym miała dwadzieścia, dwudziesty pierwszy level i nadal ten look bardzo mi się podoba. Więc tak, klikamy akceptuję i rozpoczynamy grę. A ja się z wami już w tym momencie żegnam. E, zapraszam na kolejny odcinek, nie wiem, za tydzień, za dwa. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Zostawcie łapkę w górę i odwiedzajcie naszą Vandi. E, dodawajcie do znajomych, a ja spróbuję wbić dla niej jakiś sensowny level. Pa!